Witam Państwa bardzo serdecznie na zwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy TERMOREX SA. Witam uczestników zgromadzenia. Witam również akcjonariuszy i inne osoby obserwujące przebieg tego zgromadzenia w ramach transmisji online w internecie. W ramach punktu drugiego już. Yy, tak naprawdę przeszlibyśmy do wyboru przewodniczącego walnego zgromadzenia. Bardzo proszę y, uczestników o wskazanie tutaj nazwiska. Proponuję na przewodniczącego zgromadzenia pana przewodniczącego rady nadzorczej y, Tomasza Kamilskiego. Czy są jakieś inne kandydatury? Nie, Nie widzę. Wyrażam zgodę. Na kandydowanie. W związku z tym przeszlibyśmy do yy, głosowania w zakresie wyboru yy, przewodniczącego Wolnego Zgromadzenia. Bardzo proszę o zagłosowanie. Mamy już wyniki. Oddano łącznie 100 milionów. Ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,05% kapitału zakładowego. Wszystkie 100 milionów głosów na tak. W związku z tym uchwała została podjęta i teraz zmieniam rolę i, i yy, poprowadzę dalej to zgromadzenie. Yy. Na początku z formalności jeszcze chciałbym poinformować, że ogłoszenie o zwołaniu zwyczajnego walnego zgromadzenia zostało zamieszczone w raporcie bieżącym nr 4 przez 2020 z dnia 1 lipca 2020 roku. W związku z tym spółka dokonała tutaj dopełniła wszystkich wszystkich formalności w tym w zakresie i można już też stwierdzić prawidłowość z, zwołania tutaj zwyczajnego, wolnego zgromadzenia i możliwość podejmowania uchwał. Przechodząc do punktu czwartego, mamy tutaj teraz punkt związany z podjęciem uchwały w sprawie przyjęcia porządku, porządku obrad. Państwu aha, tutaj jeszcze coś. Obecności. No, tak. Tak. Porządek obrad jest Państwu znany, on też został, został ogłoszony w raporcie oraz na stronie internetowej spółki, w związku z tym. Proponuję podjąć uchwałę numer 2 yy, w sprawie przyjęcia porządku obrad. Nie wiem, czy odczytywać ten porządek obrad, czy no, nie ma, nie mam związku z tym, że, że wszystkim jest on znany, w związku z tym proponuję przejść do głosowania yy, w sprawie przyjęcia porządku obrad zwyczajnego wolnego zgromadzenia. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44% kapitału zakładowego, w tym wszystkie, wszystkie oddane głosy są na tak. W związku z tym porządek obrad został przyjęty. W ramach, w ramach tego porządku obrad przejdziemy do uchwały. Numer 3, 3, tutaj, 3, tak, 3 w sprawie zatwierdzenia sprawozdania y, zarządu z działalności spółki za rok obrotowy 2019. Y, państwo y, mieliście możliwość zapoznać się też z tym sprawozdaniem. Y, Tutaj też jest pozytywna opinia Rady Nadzorczej w, w tym zakresie. W związku z tym yy, przejdziemy do głosowania, chyba że ktoś z Państwa chciałby tutaj oddać głos, chciałby zabrać głos w zakresie tutaj sprawozdania. Nie widzę. W związku z tym przystąpmy do głosowania w sprawie zatwierdzenia sprawozdania zarządu. Mamy już wyniki. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,05% kapitału zakładowego. Głosów za 100 milionów przeciw nie było, wstrzymanych też, też nie. W związku z tym yy, sprawozdanie zarządu zostało przyjęte przez Walne Zgromadzenie. Przechodzimy do uchwały numer 4 Zwyczajnego Wolnego Zgromadzenia Spółki w sprawie zatwierdzenia jednostkowego sprawozdania finansowego spółki za rok obrotowy 2019. Tak jak w przypadku sprawozdania zarządu, yy, sprawozdanie finansowe zostało wcześniej zaprezentowane na stronach internetowych spółki. Była możliwość zapoznania się z nim. Y, oczywiście też y, y, z opinią y, biegłego rewidenta. Rada Nadzorcza również pozytywnie zaopiniowała to sprawozdanie finansowe. W związku z tym możemy przystąpić do głosowania w sprawie zatwierdzenia jednostkowego sprawozdania finansowego za rok obrotowy 2019. Mamy już wyniki głosowania. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,05% kapitału zakładowego. Głosów za oddano 100 milionów, przeciw nie było, również nikt się nie wstrzymał. W związku z tym uchwała została przyjęta pozytywnie i sprawozdanie zostało zatwierdzone. Przechodzimy do uchwały numer 5 w sprawie zatwierdzenia sprawozdania zarządu z działalności grupy kapitałowej TERMOREX za rok obrotowy 2019. Również tak jak w przypadku wcześniejszych dokumentów, to sprawozdanie zarządu z działalności grupy było również przedstawione pozytywnie zaopiniowane przez Radę Nadzorczą Spółki. W związku z tym możemy przystąpić do głosowania. W sprawie zatwierdzenia tego sprawozdania mamy już wyniki. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,05% kapitału zakładowego. Za oddano 100 milionów głosów. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została. Przyjęta. Kolejna uchwała numer 6 w sprawie zatwierdzenia skonsolidowanego sprawozdania finansowego Grupy Kapitałowej TERMOREX za rok, 2000, obroto, rok obrotowy 2019. E, również ten dokument był e, ogłoszony. E, była, jest, była możliwość zapoznania się z nim. Rada Nadzorcza również pozytywnie oceniła, oceniła to sprawozdanie. W związku z tym możemy przystąpić do głosowania tej uchwały. W ramach tego głosowania oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44. 0,5% kapitału zakładowego. Głosów za oddano 100 milionów. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do uchwały numer 7 w sprawie podziału zysku spółki za rok obrotowy 2000 19. Tutaj, zgodnie z rekomendacją zarządu i, i opinią Rady Nadzorczej, jest to uchwała w zakresie przekazania zysku w całości na kapitał zapasowy spółki. W związku z tym możemy przystąpić do głosowania. Mamy już wyniki głosowania. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego. Za oddano 100 milionów, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała w zakresie podziału zysku została przyjęta. I teraz przechodzimy do głosowania uchwał tak zwanych. Osobowych, czyli w zakresie udzielenia absolutorium w pierwszej kolejności członkom zarządu spółki. Uchwała nr 8 Zwyczajnego Wolnego Zgromadzenia Spółki w sprawie udzielenia panu Jackowi Jusakowi, prezesowi zarządu spółki, absolutorium z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 do 31 grudnia 2019 roku. Bardzo proszę jest głosowanie tajne. Mamy yy, o oddanie głosu. W ramach tego głosowania oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego. Wszystkie głosy oddane za. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Gratuluję Panie Prezesie udzielenia absolutorium. Teraz przejdziemy do uchwały numer 9 w sprawie udzielenia Pani Barbarze Krakowskiej, wiceprezesowi zarządu spółki absolutorium z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 roku do 31 grudnia 2019 roku. Roku. Bardzo proszę o oddanie głosu w tym zakresie. Mamy wyniki głosowania tajnego. Za oddano, yy, oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego. Za oddano 100 milionów głosów. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Gratuluję Pani Prezesowi. I kolejna uchwała dotycząca absolutorium dla trzeciego członka zarządu spółki, yy, czyli uchwała numer 10 w sprawie udzielenia Panu Jarosławowi Rzemła, wiceprezesowi zarządu spółki, absolutorium z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 roku do 31 grudnia 2019 roku bardzo proszę o zagłosowanie mamy już wyniki w tym zakresie oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego za oddano 100 milionów Głosów nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Gratulacje dla pana prezesa. I kontynuując y, blok uchwał absolutoryjnych, przechodzimy teraz y, do y, absolutorium dla członków Rady Nadzorczej. W pierwszej kolejności. Uchwała nr 11 w sprawie udzielenia pani Marioli Mendakiewicz, członkowi Rady Nadzorczej Spółki, absolutorium z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 roku do 31 grudnia 2019 roku. Bardzo proszę o głosowanie. Oddano. 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego. Za było 100 milionów nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Absolutorium dla pani Marioli zostało udzielane. Przechodzimy do uchwały numer 12 w sprawie udzielenia absolutorium. Tomaszowi Kamińskiemu, członkowi Rady Nadzorczej Spółki, z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 do 31 grudnia 2019 roku oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44. 500% kapitału zakładowego za 100 milionów. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Dziękuję bardzo za udzielone absolutorium. Dziękuję. Uchwała numer 13 w sprawie udzielenia pani Annie Antonik. Rady Nadzorczej Spółki absolutorium z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 roku do 31 grudnia 2019 roku. Bardzo proszę o oddanie głosu w tym zakresie. Mamy już wyniki. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44 i yy, 500% procenta kapitału zakładowego za 100 milionów. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Absolutorium dla pani Anny Antonik zostało udzielone. Przechodzimy do kolejnej uchwały w sprawie udzielenia panu Tomaszowi Obarskiemu członkowi Rady Nadzorczej Spółki. Absolutorium z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 roku do 31 grudnia 2019 roku. Bardzo proszę o oddanie głosu w tym zakresie. Mamy już wyniki. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego. Za oddano 100 milionów głosów, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Absolutorium dla pana Tomasza Barskiego zostało udzielone. Kolejna uchwała, numer 15 w sprawie udzielenia panu Markowi Tatarowi, y, członkowi Rady Nadzorczej Spółki, absolutorium z wykonania obowiązków w okresie od 1 stycznia 2019 roku do 31 grudnia 2019 roku. Bardzo proszę o podjęcie, y, o, o oddanie głosu w tym zakresie. Mamy wyniki głosowania. Oddano 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego. Za 100 milionów nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Uchwała została przyjęta. I mamy już ostatnią uchwałę w zakresie w zakresie y, zatwierdzenia polityki wynagrodzeń. E, uchwała też y, zawiera pozytywną opinię Rady Nadzorczej y, co, do, co, do, co do tej y, polityki wynagrodzeń. W związku z tym, bardzo proszę o przystąpienie do głosowania w tym temacie. Oddano. 100 milionów ważnych głosów z 50 milionów akcji stanowiących 44,5% kapitału zakładowego. Yy, za było 100 milionów. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Yy, polityka nagrodzeń została przez walne zgromadzenie uchwalona. Yy, więc. Porządek obrad został wyczerpany. Mamy tutaj wolne, wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w zakresie? Nie widzę, więc wobec wyczerpania tutaj porządku obrad uznaję obrady niniejszego zgromadzenia za zamknięte. Dziękuję bardzo.